Może teraz Tobie trudno w to uwierzyć, ale idzie do Ciebie obfitość i to naprawdę piękna obfitość. Również takie głębokie poczucie bycia zaopiekowaną, zaopiekowanym. Twoje marzenia spełniają się w energii, a na pewno mają ku temu wielkie predyspozycje. A Twoje projekty, pomysły zakończą się sukcesem i uznaniem. Cesarzowa to bogactwo, to przepiękna energia mocy, kreatywności, spokoju, obfitości, wszystkiego tego absolutnie co najpiękniejsze i najcudowniejsze. Jeśli potrzebujesz, by ktoś się tobą zaopiekował, wsparł Ciebie, no to ta energia jest już w drodze do Ciebie. Och, piękna energia. Piękna energia. Wasze problemy też pozytywnie się rozwiążą. Właściwie powiedziałabym, że nawet um, unikniecie wielu problemów. Także, kochani, życzę Wam wszystkiego co najpiękniejsze i pa pa.